Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Dzisiejsza lekcja będzie dotyczyć stopnia dysocjacji elektrolitycznej. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. Zacznijmy sobie najpierw od wzorów. I mamy tutaj w tym pierwszym stosunek liczby moli cząsteczek, które uległy dysocjacji, czyli zdysocjowanych Z K jak zdysocjowane. No bo jak coś ulega dysocjacji jonowej, to otrzymujemy jony. I pod spodem mamy do całkowitej liczby moli cząsteczek W jak wprowadzonych do roztworu, czyli tu są wszystkie mole, a tu są mole zdysocjowane. I mamy tutaj dwie rzeczy. Stopień dysocjacji można wyrażać w postaci ułamka lub w procentach. I teraz dlaczego tak? Już Wam tłumaczę. Jeżeli nam coś zdysocjowało całkowicie, to oznacza, że zdysocjowało nam w stu procentach, a sto procent na liczbę to jeden. I nie ma takiej opcji, aby nam coś zdysocjowało na przykład w stu dwudziestu procentach. Jak coś dysocjuje całkowicie, to sto procent i koniec. Dlatego mamy dwie możliwości. Albo stopień dysocjacji elektrolitycznej alfa będzie w procentach do stu procent, albo będzie ułamkiem. Też oczywiście nie przekraczającym jeden. I to tyle. Liczba moli cząsteczek zdysocjowanych na jony w molach, drugie też w molach, żeby się skróciło, co nie? I druga opcja, że można go także wyrazić, to stężenie, poprzez stężenie molowe cząsteczek zdysocjowanych. Znów pojawia się tutaj z tą zetką, więc Wam zapisałam, że to C to C Z, stężenie zdysocjowanych cząsteczek, natomiast na dole mamy C O, tutaj, ale jak napiszecie C M, bo to jest stężenie molowe roztworu, to oczywiście nic się nie wydarzy. Tutaj mol na decymetr sześcienny, tu mol na decymetr sześcienny, aby znów mogło nam się to poskracać i z tego nam wyjdzie alfa w ułamku, tak samo tutaj, tutaj wyjdzie nam alfa w procentach, bo po to robimy razy sto procent. Przejdźmy zatem do przekształceń i innych wzorów. Ok, no to przejdźmy sobie tutaj do przekształcenia tego naszego pierwszego wzoru. Możemy sobie to zapisać w postaci trójkącika.
I mamy tutaj alfę, u góry jest N Z, tu N W. Ta kreska to dzielenie, ta kreska to mnożenie. Zakrywamy sobie paluszkiem N Z i widzimy, że jest to alfa razy N W. A jak zakryjemy sobie paluszkiem N W, to widzimy, że mamy N Z przez alfę. Natomiast tutaj możemy sobie to także zapisać w takiej postaci, jak kto woli, że u góry mamy od razu te sto procent, a na dole N W. I tutaj przekształcone wzory będą wyglądać następująco. N Z to alfa razy N W. To oczywiście jest pełna dowolność, ponieważ mnożenie jest naprzemienne. sto procent N W to N Z razy sto procent przez alfę. Musiało tak być, zresztą widzimy po boku. I teraz bardzo ważne jest to, że jeżeli nasz elektrolit nie dysocjuje w stu procentach, to musimy mieć świadomość, że N W to suma moli zdysocjowanych i moli nie zdysocjowanych, że możecie mieć także taki wzór. I co tu jeszcze jest ważne? Ważne jest to, aby sobie przypomnieć wzór na stężenie molowe. Wyglądał on następująco. Mamy stężenie molowe N, czyli liczbę moli i objętość. No to teraz się trzeba zastanowić, która to jest N K. To jest liczba moli całkowitych, czyli z tego jesteśmy w stanie jeszcze wyliczyć N W. Tu mamy objętość roztworu, czyli po przekształceniu tego wzoru mamy nowy wzór na N W, bo w zależności jakie otrzymamy dane w zadaniu. Mamy stężenie molowe razy objętość roztworu. To tutaj dopiszę jeszcze jednostki. Zapisałam Wam tutaj jednostki, zatem przechodzimy do kolejnych wzorów. Jedziemy dalej. Tutaj tak samo możemy sobie utworzyć trójkącik.
Tu wrzucimy alfę, tu C, tu C O albo C M. Dzielimy, mnożymy. I mamy. Zakrywamy paluszkiem C, że jest to alfa razy C O albo C M. A tutaj C O lub znów C M to C dzielone na alfę. Jedno, jak i drugie mol na decymetr sześcienny. No to teraz tutaj ponownie możemy to zapisywać tak lub tak. Piszę Wam to, bo ja zapisuję wzory tak. Jest to dla mnie przyjemniejsze dla oka. Ok. I teraz zapiszę Wam to już po przekształceniu. Zaczynamy od C, czyli od C Z i mamy. Znów tutaj nie ma to znaczenia, ponieważ mnożenie jest naprzemienne i C O. Ok, i tak samo jak w przypadku liczby moli, to stężenie molowe C O, C M, w zależności co tutaj piszecie, to znów suma stężenia molowego cząsteczek zdysocjowanych plus nie zdysocjowanych cząsteczek. I tak samo jak wcześniej, tutaj mamy to w molach na decymetr sześcienny. Ok, to teraz przejdźmy do stopniowej dysocjacji elektrolitycznej. Ok, no to przeprowadźmy sobie dysocjację stopniową kwasu węglowego i będziemy w dwóch etapach odklejać te dwa wodory. W pierwszym etapie odklejamy pierwszy wodór, czyli będziemy mieć H plus, natomiast tutaj ten jeden wodór został. Tu jest plus, tu musimy dać minus, bo odkleiliśmy jeden wodór. I zaczynamy od tego. H C O trzy Jeżeli nie wiecie, dlaczego tu są dwie strzałeczki, a tu jest jedna, zapraszam Was do innej lekcji dotyczącej dysocjacji elektrolitycznej. Odklejamy ten wodór i tutaj łącznie z tego zabraliśmy dwa wodory, czyli dwa plusy, czyli tu będzie dwa minus. Tak się to robi, jeżeli chodzi o kwasy. Natomiast tu mamy anion wodorotlenowy, jon O H minus i to jego będziemy tu odklejać. I wygląda to następująco. Najpierw zabieramy jeden, czyli będzie C A O H plus plus O H minus. Przepisujemy to w drugim etapie i odklejamy znów O H, czyli będzie C A dwa plus plus O H minus. Jesteśmy już na ostatnim przystanku. Przeprowadźmy sobie dysocjację elektrolityczną kwasu fosforowego pięć o stężeniu jednej dziesiątej mola na decymetr sześcienny. Odklejamy najpierw pierwszy wodór. W takim razie zostaną nam tutaj dwa wodory. To przepisujemy, ten jon. Odklejamy kolejny wodór. To zostaje nam tu już tylko jeden. Przepisujemy to i odklejamy ostatni wodór. Ok. I tutaj na pierwszym etapie dysocjacji stopień dysocjacji alfa jest równy dwadzieścia cztery procent. Na drugim etapie, czyli musimy sobie zapisać, że mamy drugą alfę, to już dwie dziesiąte procenta. I na trzecim etapie Dwie setne procenta. Ok. I teraz będziemy sobie tutaj obliczać. Na podstawie danych, które mamy, przejdźmy do szeregowania wartości stężeń cząsteczek jonu kwasu fosforowego pięć. No to tak, na początku powiedziałam Wam, że jest to dysocjacja elektrolityczna dla roztworu o stężeniu jednej dziesiątej mola na decymetr sześcienny. Czyli to jest nasze stężenie molowe całe. Tutaj wypiszemy sobie dane. Możecie to oznaczać jako C O albo C M. jedna dziesiąta mola na decymetr sześcienny. Ok, i będziemy tutaj działać na mocy tego wzoru, że mamy stężenie cząsteczek zdysocjowanych. Jest to alfa, na każdym etapie oczywiście inna. Stężenie sto procent, a także musimy sobie wyliczyć niezdysocjowane, czyli będzie to C O albo C M odjąć cząsteczki zdysocjowane. I zaczynamy od tej dysocjacji, czyli o odklejenia tego pierwszego wodoru H plus. I oczywiście z tego wzoru mamy taką alfę, czyli dwadzieścia cztery procent, stężenie molowe na sto procent. Możecie oczywiście używać tego wzoru bez stu procent i to sobie zapisać jako zero przecinek dwadzieścia cztery. To jest oczywiście to samo. I tutaj procenty nam się skracają. Otrzymujemy dwadzieścia cztery tysięczne mola na decymetr sześcienny. To jest oczywiście jon. To teraz przejdźmy do tej cząsteczki, która nam nie zdysocjowała, bo mamy ją na początku. Więc to jedziemy z tego wzoru. I mamy stężenie molowe odjąć cząsteczki zdysocjowane. I tutaj otrzymamy Ok. I to jest oczywiście wodór z pierwszego etapu dysocjacji. Drugi etap dysocjacji robimy podobnie, za wyjątkiem jednej rzeczy. Znów ten wzór. Bierzemy drugą alfę i tutaj to. Stężenie molowe. Tu naszym stężeniem molowym nie jest to stężenie na początku, tylko stężenie, jakie mamy na H plus z pierwszego, bo mamy już dysocjację. To nie jest to, co było na samym początku. I tutaj wpisujemy wartość H plus z pierwszego wiersza, czy tam stopnia. Wymnażamy, otrzymujemy już bardzo małą liczbę. I teraz tutaj to już jest oczywiście jon, dziewięć minusa. I tutaj znów odejmowanie, czyli tak jak tu było, nasze stężenie, czyli to, odjąć to, co nam wyszło. I zaufajcie mi, te wartości będą tylko maleć. Najważniejsze jest to, abyśmy doszukali się największej wartości. Największą wartość mamy w cząsteczce H trzy P O cztery. Zatem tu będziemy mieć to na pozycji pierwszej. Jest to największe. Następnie mamy, bo tutaj patrzymy na H plus tylko z pierwszego stopnia dysocjacji. Jest to ten, a następne służą tylko do wyliczenia. Później będziemy mieć to i to jest to.
I kolejną wartość, jaką byśmy wyliczyli, to jest wartość oczywiście mniejsza. I wchodzimy teraz w to, czyli to, co mamy tu. To muszę wygumować. A najmniejszą wartość mielibyśmy w tym miejscu. I tak to oczywiście można zrobić dla dowolnej dysocjacji. Ale najważniejszy jest ten początek. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.